Cześć, tu Sebastian Sobowiec. Dzisiaj też chciałem Wam powiedzieć kilka słów na tematy przyrodnicze. Tym razem nie będę jednak opowiadał ani o moich książkach, ani o innych produkcjach, tylko o problemie wałęsających się psów i kotów. Troszeczkę nam będzie przeszkadzać dym, ale trochę nam też ognisko pomaga, bo utrzymuje nam temperaturę ważną dla kamery. A o co chodzi? Nieraz na pewno zetknęliście się w terenie, czy to w czasie spaceru, czy w innej sytuacji z wałęsającym się bezdomnym psem albo kotem. Może to być zwierzę bezdomne z własnego wyboru, a może być też porzucone przez człowieka. Zwykle jednak upatrywałbym przyczyny tej drugiej, jako że jest to powszechne, bo często zwierzę staje się zabawką, która rośnie, potem już jest niepotrzebna i wtedy jest właśnie wyrzucana do lasu albo w jakimś terenie. Problem ten dotyka nie tylko samych tych zwierząt jako poszkodowanych przez człowieka, bo pies i kot są porzucane i wtedy jest im ciężko przetrwać warunki, do których nie są przystosowane, na przykład zimę, która właśnie nadeszła, ale dotyka też zarówno ludzi, jak i dzikich zwierząt. Ja chciałem powiedzieć dzisiaj na temat dzikich zwierząt, jak, jak to się ich tyczy. Mianowicie jest tak, myślę, że potwierdzą takie fakty, potwierdzi większość naukowców, którzy pracują w terenie. Na przykład, jak moich doświadczeń wynika, będą to na przykład obserwatorzy ptaków albo osoby nagrywające nietoperze nocami, że zdarza się, że na przykład jeżeli ktoś nagrywa nietoperze, ma jakieś trasy, na których musi przejść, często chodzi całą noc i nagrywa od wczesnej wiosny właściwie do późnej jesieni, zależnie od warunków pogodowych. I wtedy na tych trasach nocnych, chodząc czasem kilka, czasem nawet kilkanaście nocy z rzędu, jeżeli jest nasilenie sezonowe takich prac, osoby te napotykają na każdym kilometrze kwadratowym, tak statystycznie na każdym kilometrze, no może nie tyle kwadratowym, co tej takiej trasy, którą pokonuje, kota, który gdzieś w nocy na coś się czai. Oczywiście za dnia można też spotkać watachy psów, jakieś takie od dwóch do, można powiedzieć, dwunastu, zależnie od pory roku. Przy takich sytuacjach jak rójka, one się łączą w większe stada. I oczywiście zarówno pies, jak i kot są potrzebne, bo pies musi pilnować gospodarstwa, a kot jest potrzebny do tego, żeby płoszył gryzonie, płoszył i łowił gryzonie w na, na, na terenie gospodarstwa i w terenie zabudowanym. Ale jak się okazuje, w polach, w lesie, w, na jakichś nieużytkach generalnie te zwierzęta działają szkodliwie, dlatego że jest dużo ptaków, które gniazdują na ziemi. Troszkę mi gorąco od tego ogniska, ale może jakoś damy radę. E, gniazdują te ptaki na ziemi I e, mogą przeżywać e, straty e, z powodu właśnie wałęsania się psów i kotów. E, Nie musi pies ani kot e, znaleźć gniazda takich ptaków, żeby im zaszkodzić, bo wystarczy, że on e, przejdzie obok albo zainteresuje się tym gniazdem na chwilę, a w tak wrażliwym momencie jak składanie jajek, zwykle to jest wczesna wiosna, ale niektóre ptaki gniazdują przez cały sezon, albo mają wielokrotne lęgi, albo próbują je po prostu powtarzać w wyniku strat. Ale jeżeli ciągle w pobliżu chodzą takie psy i koty, to i ciągle płoszą je z gniazd, to tym ptakom w jakimś tam momencie odechciewa się po prostu w tym roku gniazdować i określona para, która mogłaby wyprowadzić lęg, pozostaje bez, bez młodych. Chodzi o to, że jeżeli samica właśnie składa jaja, a nie może od razu zacząć wysiadywać, bo chodzi o to, żeby jaja równocześnie się wykluły, pisklęta z tych jaj, nie może ich zacząć od razu wysiadywać, więc składanie trwa zwykle kilka dni, bo w ciągu jednego dnia samica nie jest w stanie złożyć pięciu czy nawet czasami dwunastu jaj. I właśnie wtedy, w okresie składania czy budowy gniazda, kiedy w pobliżu pojawi się drapieżnik, to właśnie wtedy może się zdarzyć, że samica czy w ogóle cała para zostanie spłoszona z rejonu gniazda i już do niego nie wróci. I to są straty wynikające z, z tego wałęsania się wiosną. Drugi okres newralgiczny dla ptaków to będzie mm, zima, właśnie tak jak teraz, kiedy pojedyncze ptaki lub całe stada, zwłaszcza ptaki związane z, które, które, dla których drzewa nie mają większego znaczenia mm, siedliskowego, czyli ptaki, które generalnie trzymają się ziemi, podłoża, kiedy są wielokrotnie płoszone, i nie tylko zresztą ptaki, ale i jakieś mniejsze ssaki, <clears throat> kiedy są wielokrotnie płoszone przez psy i koty, <clears throat> to mają duże straty energetyczne i to sprzyja osłabieniu ich kondycji w czasie zimy, a wiadomo, że jest to dla zwierząt okres trudny. Muszą go jakoś przetrwać. I wtedy mogą zostać łatwiej złapane przez inne drapieżniki bądź same, samego psa lub kota. Oczywiście wiadomo, że po to jest zima, żeby część z tych zwierząt, które są słabsze, wymarła w, w obrębie gatunku czy jakiejś populacji. I oczywiście wiadomo też, że spośród zwierząt, które się, ptaków, które się lęgną na przykład, nie wszystkie pisklęta zostaną wychowane, bo po prostu muszą być zjedzone, jako, jako te słabsze, które nie zdołały mm, uciec, powiedzmy, w jakiejś sytuacji. Ale mm, domeną y, takich właśnie y, zachowań, polowań na te, na te mm, pisklęta, czy na później na ptaki i inne zwierzęta w okresie zimowym, jest to rola drapieżników właściwych, naturalnych dla tych gatunków. Oczywiście będą to zwierzęta kunowate, lis, będą to sowy, będą to Dzienne ptaki drapieżne jak jastrząb, myszołów czy błotniak, ale nie mogą być to koty, ani nie mogą być to psy w rejonie, w, w przyrodzie. Oczywiście w, w rejonie zabudowanym no to już jest inna sytuacja. I te zwierzęta, oczywiście wiadomo, że zwierzęta <laughs> trzeba kochać i, i, i opiekować się nimi, jeżeli to jest, wymaga tego sytuacja, ale jeżeli już ktoś chce pomóc takiemu bezdomnemu y, psu albo kotu, to y, polecałbym raczej albo przygarnięcie go do swojego domu, jeżeli nie jest tych zwierząt zbyt dużo, albo mm, znalezienie dla niego jakiegoś innego domu, może ktoś znajomy potrzebuje kota lub psa, albo po prostu zamiast wydawać pieniądze na karmę dla tych zwierząt, y, wykupić mu miejsce w schronisku. Y, I mamy teraz dobre schroniska i można zwierzętom zapewnić właściwą opiekę. No trochę mi oczy zadymiło, ale może dam jakoś radę. Można zwie- takim zwierzątkom bezdomnym zapewnić właściwą opiekę w schroniskach i tak powiem, że właściwie to szkoda pieniędzy na tą karmę, bo właściwie mm, osoby, które dokarmiają bezdomne psy i koty w zimie, wydają pieniążki, e, wydając te pieniążki na karmę, powiększają problem bezdomności psów i kotów, dlatego że inni, wiadomo, że te zwierzęta znikąd się nie wzięły, one zostały porzucone przez człowieka. Inni ludzie, widząc, że w określonej wsi albo w określonym miasteczku dokarmia się takie zwierzęta, będą wiedzieli, będą mieli taką świadomość, że mogą swobodnie porzucić jakiegoś psa albo kota w tej okolicy, bo ktoś się nim zaopiekuje. I wtedy problem narasta, bo tych zwierząt będzie przybywać. Załóżmy, że jest miejscowość X, a obok jest miejscowość jeszcze Y i Z. I jeżeli w miejscowości X znajdzie się kilka osób, które dokarmia bezdomne psy i koty, to ludzie z miejscowości Y i Z, jeżeli będą chcieli porzucić takie zwierzęta, podrzucą je właśnie do miejscowości X, bo tamte zwierzęta są dokarmiane. Okazuje się, że bezdomne psy i koty są zagrożeniem nie tylko dla zwierząt dzikich, ale w przypadku psów są także zagrożeniem dla ludzi, bo znam sytuacje, w których przez wieś przebiega droga krajowa i dzieci, jakieś dziecko zostało albo wystraszone, albo pogryzione, rozeszła się o tym pogłoska i dzieci zamiast chodzić bezpiecznie po zebrach, tam gdzie jest wyznaczone do tego miejsce do przechodzenia przez drogę krajową, chodziły przez, w miejscach nieoznakowanych, czyli bo dlatego, że przy zebrach czekał na nie pies, który często na nie szczekał, bądź no może chciał je ugryźć. Nie znam dokładnie sytuacji, ale wychodzi na to, że takie zwierzęta stwarzają zagrożenie zarówno bezpośrednio dla ludzi, jak i dla na przykład dla ruchu drogowego. Więc utrzymywanie takich zwierząt jest, nie jest zbyt dobre na tak zwanej wolności.
Dlatego apeluję do Państwa, do mieszkańców zwłaszcza małych miast, miasteczek, wsi, żeby nie dokarmiać takich zwierząt, wałęsających się psów i kotów, dlatego że powiększamy w ten sposób problem tego zjawiska, a także stwarzamy zagrożenie nie tylko dla dzikich zwierząt, bo zwłaszcza dla dzikich zwierząt, ale też dla ludzi, w tym oczywiście dla dzieci, które czasami nie wiedzą, co z takim zwierzęciem zrobić, kiedy je spotykają, a takie zwierzę szczeka. A wcale nie jest tak, że każdy pies bezdomny e, będzie zachowywał się płochliwie i potulnie, bo tak nie jest. Zdarza się, że te psy są po prostu agresywne i zdarza się, że są, bo są takie momenty w roku, kiedy na przykład e, jakaś suka w okolicy ma e, rójkę i, i wtedy psy są agresywne. A jak wiemy, może się to zdarzyć nie tylko w lutym, ale, ale o różnych porach roku. I e, ponawiam do Państwa apel. Jestem przekonany, że mogę, mogę ten apel, e, mogę apelować w imieniu wszystkich przyrodników, naukowców, którzy znają to zjawisko z praktyki, żeby nie dokarmiać zimą dzikich, e, zdziczałych i wałęsających się psów i kotów, dlatego że ten problem się w ten sposób tylko powiększa. Na dzisiaj Wam dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.